W Ołdrzychowicach Kłodzkich odbył się Festiwal Amatorskich Trunków. Jak zawsze cieszył się sporym zainteresowaniem. Wszyscy, którzy dotarli na imprezę, bawili się wyśmienicie. Suto zastawione stoły, miła, ciepła atmosfera i dużo wina. Jak mogło się nie udać?
Przez ostatnie 2 lata mieliśmy dużo zgłoszeń, dlatego postanowiliśmy w tym roku nieco rozszerzyć formułę całej imprezy i nazwaliśmy to festiwal. Poza samym konkursem, który jest jakby główną atrakcją wieczoru, gdzie ludzie przynoszą własne wyroby i też ludzie sami oceniają je, wybieramy spośród nich najlepszego wytwórcę win albo też nalewek.
Głównym punktem wieczoru był konkurs win i nalewek zgłoszonych przez domowych wytwórców, a trunki przybyły z rozmaitych miejsc. Poza lokalnymi wytwórcami na imprezę zawitali goście m.in. z Lądka Zdroju, Bystrzycy, Kłodzka, ale też Wałbrzycha czy Wrocławia.
Z festiwalem związany jestem od początku. Zawsze rokrocznie scedowana jest dla mnie taka prośba, żeby przygotować właśnie dekorację wnętrza sali, na której ten festiwal będzie się odbywał. Być może kiedyś w plenerze się odbędzie, zobaczymy.
Przygotowany był szereg różnych atrakcji, które umilały czas wszystkim zgromadzonym. Występy wokalne, zabawne skecze, doświadczony sommelier wprowadzał publiczność w tajniki sztuki winiarskiej. Zaprezentował prelekcję na temat historii wina i kultury jego spożywania. A czym kierowała się komisja, wybierając najlepsze trunki?
Po kolei wszystkimi elementami, na które składa się jakość wina, czyli zaczynamy od obejrzenia koloru, sposób jak się rozkłada również na ściankach, w jaki sposób spływa, można powiedzieć, po ściankach naczynia, po ściankach kieliszka. Następnie barwa i dopiero zapach oczywiście, dopiero później delikatnie próbujemy smak tego wina i suma tych wszystkich elementów składa się na końcową ocenę.
Myślę, że ten poziom alkoholu, może nie alkoholu, ale poziom, jakość tych nalewek jest co roku lepsza i myślę, że po tym, bo jest ich dość sporo w tym roku, to myślę, że na koniec tej degustacji to będziemy i naprawdę wybierzemy tą najlepszą, najsmaczniejszą nalewkę.
Powołano dwie komisje, które typowały najlepsze nalewki oraz wina. W tym roku publiczność także mogła oceniać. Oceny były sumowane wraz z ocenami komisji, a następnie wyliczano średnią. W kategorii win pierwsze miejsce zajęła Ewa Pilczuk-Zydorczak z Wrocławia, drugie miejsce Mateusz Zydorczak, a trzecie Krystyna Dzikowska z Żelazna. W kategorii nalewek pierwsze i drugie miejsce zajęła Jolanta Pawłowska ze Stronia Wsi, natomiast trzecie Maciej Ciężkowski z Lądka Zdroju.